Jesteśmy już kolejnego dnia na mistrzostwach, dojechałyśmy, zjadłyśmy sobie, ja dzisiaj nie umiałam wstać. Po prostu masakra, w końcu mogłam się troszeczkę przespać i odpocząć. Ale do czego zmierzam? Chciałabym wam pokazać coś zarąbistego, czyli fantasy boxy. To są takie pudełka, w których się umieszcza pracę trzy D. Tam można zrobić tak naprawdę cokolwiek w środku. I słuchajcie, niektórzy mieli takie super pomysły. Pokażę wam mojego faworyta. Ej, słuchajcie, ona tam siedzi na kibelku. Dziecko jej czyta jakąś książkę. No po prostu historia z życia wzięta. Jest piesek, jest kaczucha, czadzior. Ale inne fantasy boxy też są y, świetne. Czarownice. Ej, tu mamy awatara. Super. W ogóle mega, mega precyzyjna praca. Jest tego bardzo dużo. Pokażę wam tylko część. Noż to. Dobra, my idziemy się przygotowywać do konkurencji Fantasy Total Look. Moja modelka zaraz zostanie przebrana. Ona już się cieszy, już promienie z radości, bo wie, co ją czeka. Jestem okropna, bo moja modelka będzie, będzie modelką Victoria's Secret. Potem wam pokażę wszystko.
Lepiej nie.
Słuchajcie, takich jaj jeszcze nie było. Moja modelka siedzi właśnie do oceny z Fantasy Total Lookiem <laughs> i nagle wybiło prąd w całej hali. A słuchajcie, tam odbywała się teraz konkurencja i dziewczyny musiały ją przerwać, bo nie ma prądu. Świecą się tylko niektóre prace uczestniczek, no bo mają normalnie akumulatory. Masakra. Tutaj pani podświetla sobie, zobaczcie. Świeci, no bo inaczej się nie da. Zaraz zobaczymy, może nam włączą za jakąś chwilę prąd, ale dziewczyny nie mogą pracować. Światło jest. Modelka już jest oceniona, teraz tylko zrobię jej zdjęcie. Ja sobie podjadam kanapeczkę i zaraz zaczynamy drugi etap Ultimate'a. Teraz będę budowała paznokcie. Mam na to dwie godziny i w ciągu tych dwóch godzin muszę zrobić jakieś paznokcie w awangard- awangardowym kształcie.
I dodatkowo je ozdobić. I później na to, co przygotuję teraz, będę kleiła sobie wszystkie te figurki, które robiłam w dniu wczorajszym. E, miałyśmy tą awarię, prąd wrócił, ale mamy opóźnienie o jakieś plus minus pół godziny. I siedzimy już przygotowane na Ultimate'a. Wszystko już jest gotowe. Zaraz zaczynamy. No i już koniec. Teraz, e, czekamy na wyniki. Ja się właśnie zaczęłam pakować. Jestem mega zmęczona. Nawet mi się nie chce za bardzo zostawać na wynikach. Pewnie większości dziewczyn tak samo. Wstałyśmy bardzo wcześnie rano, a już jest praktycznie godzina, czekajcie, sprawdzę sobie. Jest osiemnasta trzydzieści. No. Także cały dzień na hali, e, cały dzień w pozycji siedzącej i tak naprawdę jeszcze mamy obsuwę kilku minut z powodu awarii prądu, więc no ja przypuszczam, że, e, wyniki będą koło godziny dziewiętnastej trzydzieści, ale raczej oscyluję tutaj w granicach dwudziestej, więc raczej po dwudziestej dopiero będziemy miały jakiekolwiek informacje na temat wyników. Ale powiem Wam, że paznokcie wyszły mi piękne, figurki wyszły superowe i wszystko do kupy też wygląda czadersko, więc mam nadzieję, zaraz się dowiemy. Ściągamy piękną pracę. Marta już sobie sama radzi z tym ściągnięciem.
Mogę pokazać resztę.
No, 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 no. Nie wiadomo, czy wygrają, a co jak nie. I tak wam pokażę. Już się zaczęło, już się zaczęło. Na razie rozdają, y, puchary first timersom, czyli osobom... <gasps> Pierwsza dywizja. Najpierw byli first timersi. Nasza Gosia. I po całym dniu zmagań jest ten najważniejszy, po który przyjechałam. Jest medal. Potem wam pokażę pracę na Instagramie. Dziewczyny też zadowolone. Dużo medali? Dużo?